Na miejscu zawsze robię, jak jest czysto, nie ma błota, to nie ma co świrować, nie? Chociaż tam mogą być dzieci przy oknach. Miejmy litość dla tych biednych, bezbronnych stworzeń. Pójdę za winkiel. <laughs> Nie wypał, kurde. Ładna jest. Nie, klakier? Czekacie wszyscy. Ja też czekam. Kiedy wy mi jeść przyniesiecie? Kurde. Układ słaby, proszę państwa. Niedziela, trzeci. Imieniny Franciszka Ksawerego. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym, a propos wspierających. Paula, o. Paula, nie o, tylko S. Dzięki wielkie za wspieranie. Dawaj mi tutaj, kurde, jakiś marker dobry. A my najpierw uśmieszek poprawimy. O, żeby było dobrze widać. Dzięki wielkie za zakupy i za wspieranie farmerskich działań. O. Cyk. O. A pocieniujemy z lewej strony. O. Widzisz, cały odcinek będzie dla ciebie, Paula. Nie, przyspieszymy chyba to. Tą moją twórczość. No, wszystkiego dobrego, Paula, dziękuję pięknie za wspieranie, za kupowanie dóbr farmerskich. Jeszcze mam nadzieję, nie jeden deal przed nami. A propos deali. Dzisiaj przy niedzieli, no ale tak trzeba, bo jutro chcę mieć z tym spokój, bo inne rzeczy do roboty są. Będę bił królika. No tak, no. <laughs> Co tu dużo opowiadać. Będę, kurde, bił królika, żeby klient miał dobre mięsko. No nie mam jakichś dużych królików, jest młodziutki samczyk, no ale może z 2 kilo będzie. No więc tak, troszeczkę ogarniemy, <clears throat> bo jak wiadomo tutaj proces rozbiorowy się odbywa na moim właśnie blacie roboczym. O, wiecznie zmiotek nie mam żadnych. Gdzie te wszystkie zmiotki? Tak z grubsza, bo ja na tym nie robię. To jest tylko stół. A, to jest tylko stół, proszę państwa. W takich warunkach nie można mięsa przygotowywać. Kurwa. Wróć. O.
No, zostaje to tak, a tutaj mamy nasz blat już taki roboczy, nie? Zawsze jest czyszczony i elegancko. O. Zaraz się to zmyje, będzie git. Idę po wodę. Najpierw jeszcze kury trzeba wypuścić, bo się dobijają już. A ja mam jeszcze coś dla nich. Ale to do szklarni wyrzucę. Pomidorki, które gdzieś tam... Abi! Pomidorki, które gdzieś tam... Albo tu niech mają. O. Pomidorki, które gdzieś już zaczęły gnić, bardziej lub mniej. O, taki jest jak najbardziej do zjedzenia, ale nie żałuję, mam ich, ja tego nie przejadam. Więc niech kury od czasu do czasu mają i ode mnie rzeczy. Jakieś tego typu. Ech, witaminki to witaminki, nie, Abi? To na razie ich nie będę puszczał, bo mogą mi przeszkadzać. Ta. No dzisiaj chłodniej. Z 4 stopnie mogą być na minusie. 3 zniosła. Wariatka, się uspokój. Jeszcze zima cała. Nie tylko ja się liczę i moje interesy. Dawaj. Co, jedno zostawić? Dobra, kurki wypuszczę. Co, klakier? A. Dobra. Zaczynamy bal. Już prawie gotowy jestem, Abi, a ty? <clears throat> Dobra, kurki wypuścimy. Lepiej, żeby poszły do szklarni pogrzebać trochę, niż żeby tylko na śniegu tam stało, jak tam nie ma nic. Ziemia zakryta i zmarznięta, nie? A w szklarni zawsze jest troszeczkę miejsca, żeby coś tam pogrzebać, się opylić, się wykąpać. A kura zadowolona to zniesie jajo na bank.
O, no i ja wszystko robię, żeby tutaj nie kopać, nie? Mam inne zajęcia niż kopanie, więc jakby to mogło odpaść. Przy procesie właśnie takim, że kury wpuszczam i odpowiednio nawożę. No to kurczę. To o wiele mniej roboty, mniej siły, energii, a mam przygotowaną szklarnię pod sadzenie. Więc wiecie, to jest udoskonalenie, to jest postęp technologiczny. Abi, zostań. Zostań. Ja idę tylko po narzędzia pracy. Noże. Co dziewczyny? Zmarznąć też fajnie, co? Czasem. No, a Ewi to szaleje, kurczę, od wczoraj. Się chce. O. O. Co Ewi? Do dżentelmena? Nie ma doktora. Ja bym was puścił razem, ale kurde jak mi... O, perełka pierwsza na zadymy. Chodź, perełka. O, tamten świruje, bo Ewi, kurde. Chce się bzykać. To ten. To jak Ewi wypuszczę, to tamten szopę mi rozwali. Lepiej nie wypuszczać, niech siedzą. Chodź. Chodź, perełka. Tak, o, jak kita chodzi. A tamten kurde się oblizuje tylko. To nic, te nie mają, no to te pewnie zakocone by były. Nie? Chyba że zaraz dostanie któraś rui. Tinka raczej załatwiona. Ewentualnie Marysia. Też pewnie załatwione, jak rui nie masz, co perełka? Jakbyś miała, to ja bym cię puścił od razu. <clears throat> Ci się przyda ciąża. Będziesz miała co robić, a nie zadymy kręcić. Dobra, mam tutaj... O kurde, kot. Się wystraszyłem. O, ostrzałka, nóż, razy dwa. Wszystko z tych rzeczy. O, piękna zima, dobrze, że śniegu nie nawaliło jeszcze, bo bym musiał odśnieżyć, no to 30 byłoby trzeba wtedy wyposażyć w pług, pług jeszcze zrobić, bo tam trzeba remont ogarnąć i wtedy odśnieżać. Na razie jeszcze czasu na to nie ma zbytnio, znaczy by się znalazło, by było trzeba, no. Ale lepiej późno albo wcale niż teraz. O, a tutaj jest, gdzie jesteś? Tutaj. Tutaj jest nasz króliczek. No, młody jeszcze, kurczę. Emil on może mieć 5 miesięcy. Tak więc jeszcze z 2-3 miesiące jakby go podtrzymał, to by pewnie tam z pół kilo Mięsa dobrał. No ale nie mam zamiaru trzymać. Może będą młode, może nie będzie młodych. Najwyżej samca się dokupi. Jeśli tam młody co został, albo ten, bo z samicami one biegały. No to jeśli roboty nie zrobią przy tamtych samicach, to będzie trzeba coś kupić wtedy, samca jakiegoś. No. O. Klakier, wyjdź kurde, bo mi najdziesz. Abi to samo. O. Niezbędne narzędzia. Pałka, nóż, sznurek. I powinniśmy dać radę. Gdzie go zawiesimy? Tu. Można, o, będzie za to. Dobrze. Na miejscu zawsze robię, jak jest czysto, nie ma błota, to nie ma co świrować, nie? Chociaż tam mogą być dzieci przy oknach. Miejmy litość dla tych biednych, bezbronnych stworzeń. Pójdę za winkiel. Na mnie nikt nie patrzy. A. Budy. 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 I po akcji, proszę państwa. O, wszystko w porządku. Abi już zajada uszy. Kurki coś tam wydziabią krew. I tyle. Królik nawet się nie zorientował. Farmerska szkoła. Odcinek z procesu skurowania, oprawiania całego królika i dzielenia nawet, porcjowania jest na kanale już od dawna, więc nie będę pokazywał. Jak coś, to zapraszam na kanał i sobie tam szukajcie treści, które was interesują. A ja biorę się do roboty. Co? Zjadłaś? Idziemy kozy chyba zamknąć.
Chociaż jak stoją, to niech stoją. Że jakby się chowały, to by schował, nie? A tak to widocznie wolą sobie postać, niech stoją. Już proszę Państwa się już szykuje i słoninę będziemy wędzić. Być może nawet jutro albo pojutrze. Tak więc zapraszam. Jakby ktoś był chętny, bo jest bardzo mało jej teraz. <clears throat> Muszę spróbować. Jak będzie dobra, to będzie więcej. Ale ten rzut to jest bardzo mało, nie? Więc jeśli ktoś chce, to szybciutko, szybciutko, bo zaraz zniknie. Ale, jeszcze kurczak, proszę Państwa. Też 8 połówek, z czego 4 już sprzedane chyba, jak dobrze kojarzę. Więc jeśli ktoś chce, no to szybciutko też zamówić. To jak będzie, to wyślę.
Ku chwale farmy!